Witam w ósmym już odcinku na tym kanale. Kanał się nazywa L R Y M K. Dzisiaj przedstawimy sobie taką oto oprawę rastrową, która tu sobie leży. Jest ona na dwie świetlówki trzydziestosześciowatowe. Tu akurat siedzą sobie piły w tym momencie. Oprawa wygląda tak. Jest ona spora, możemy sobie ją zaraz zmierzyć. Zaraz, gdzieś tu miałem miarkę. Tu jest. Oprawa ma sto dwadzieścia dwa centymetry ta, y, na długość, a na szerokość trzydzieści. Takie są, a jeszcze na grubość. A na grubość to ona ma siedem i pół centymetra. To jest ogólnie oprawa firmy kanlux. Nie znam modelu, bo nie ma nigdzie tabliczki znamionowej. Ale są dławiki od Kanluxa, dlatego podejrzewam, że jest to kanlux. Też roku produkcji nie znam. Znam tylko jej część historii. Wiem tylko tyle, że oświetlała ona garaż, a potem trafiła do mnie. I taka, i taka jest mi znana jej historia. A te świetlówki to też jest z nimi całkiem ciekawa historia, bo tutaj ogólnie oryginalnie to były osramy neutralne, takie z tym drzewem na tablicy znamionowej. Ale zobaczyłem, że w garażu tam były właśnie piły i stwierdziłem, że też takie same, ta sama barwa. To stwierdziłem, że można je przepiąć i tutaj teraz sobie piły siedzą. Od góry oprawa wygląda w ten sposób. Jest ona trochę uwalona, no ale była po prostu w garażu, także te smary różne to jeszcze się nie doczyściło wszystko. Tak, raster można wyjąć. Tego wyjmę, zaprezentuję sprzęt. A kurde. Trzeba nosić na takich zatrzaskach, trzeba te zatrzaski po prostu. O. I tak wygląda cały sprzęt. Są tu dławiki właśnie od Kanluxa. Tutaj nie wiem, czy to widać, ale jest dławik od Kanluxa, starter też, to starter pokażę. Zaprezentuję i startery. Startery tutaj są o takie. Kanluxy. Słabo widać, bo też odwrócone pewno będzie. cztery sześćdziesiąt pięć wata. Także idealnie się nadają do tej oprawy. Kanluxy tylko trzeba wpiąć. O! Świetlówki to są piły trzydziestosześciowatowe. I tak, oprawa jest ogólnie cała blaszana. Wszystko jest z blachy, raster też jest z blachy. Czy z czegoś, z jakiejś bardzo cienkiej blachy. Raster wygląda tak, no raster jak raster, ma te takie pofalowane jeszcze flachy tutaj, o, flachy. Tutaj o te. Te wszystkie. No i sobie możemy zapalić ją. Tu gasimy to i przełączamy pstryczka.
Tak słuchajcie, jak ten raster grzechocze. Te startery są tu oryginalnie, one były, one są tak już zużyte, że zmienimy sobie potem na takie Philipsy, żeby po prostu zapłon był lepszy. Mam też E T I, ale te E T I to jakie są tutaj. O, ta jest nierozgrzana trochę, ta już jest trochę tamtą wcześniej rozgrzałem, ale tą to w ogóle praktycznie nie świeciłem dzisiaj, także ta jest nierozgrzana, a ta już jest rozgrzana trochę. I widać różnicę i też fajnie widać, jak dławik se tu brzęczy. pięćdziesiąt herców mu dochodzi. No tak, oprawy, yyku. Świetlówki to są takie piły. Trzydziestki szóstki to jest druga, tylko że tabliczka znamionowa jest trochę mało widoczna. Ale se siedzą obie. Słuchajcie, ten raster brzęczy. A potem może zobaczymy z jakimiś kolorowymi, bo trochę ich mam tych kolorowych, także można tutaj podpiąć je też. Dobra, to wygasimy te piły. Piły wygasimy. Zdejm- A, i zapalimy to żółtą. Świetlówkę osiemnastowatową żółtą. Trzeba zdjąć raster do wymiany świetlówki. I właśnie, jak świetlówkę wymienić? Trzeba no normalnie ją wyjąć, ale też ją trzeba pod kątem wyjmować, ze względu na to, że jest to po prostu, one się nie mieszczą pod tą ramką. Ja sobie na razie tu postawię, bo nie mam do niej pudełka. Tak samo z tą, do niej też pudełka nie mam, to ją muszę postawić osobno. Też pod kątem trzeba wyciągać. O, to ja sobie tu postawię. A teraz weźmiemy sobie może mięsną. Tu mięsna gdzieś była, to jest chyba mięsna, o ile się nie mylę. Czy to jest mięsna? Tak, to jest mięsna. To mięsną weźmiemy i weźmiemy jeszcze zieloną. Zobaczymy. Zielona to była chyba ta. Tak, to była zielona. Ale jej nie wyjmę. To może którąś z brzegu, która tutaj jest. Tam damy radę, niebieską damy radę wyjąć. To, nie, to z niebieską zaświecimy sobie. O, niebieska to jest taki Osram. Nie wiem, nie będzie widać. Osram Lumilux Blue. A ta to jest po prostu Philips Master T L D trzydzieści sześć watów slash siedemdziesiąt dziewięć, czyli mięsna po prostu. Dobra, ja sobie tutaj gdzieś muszę postawić, bo je trzeba powyciągać. Wpierw wyciągniemy sobie tą mięsną, zaświecimy. To ona tutaj wchodzi. Ją przekręcamy. Tak samo z tą. Na te też trzeba świetlówki wkładać pod kątem. No po prostu tak to jest.
Ale ty, o. No może zrobię tak, żeby tabliczkę było widać, to w tą stronę przekręcę. Dobra, raster A. Jeszcze wymienię te Kanluxy na Philipsy. O, i tu są nowe, całkowicie nowe startery. Ojej. Już ten raster jakoś dziwnie wchodzi. Dobra. To wygaszamy to i odpalamy rastra. O. Obie świetlówki świecą. Tu jest mięsna, która teraz nie wygląda, nie świeci na różowo, tak? Chociaż na nagraniu widać, jakby to było różowe. A tutaj mamy niebieską. Właśnie tą osramowską. I tak to jest. Jeszcze tutaj sprawdzałem na starterach od E T I. O, na takich starterach, takich mam najwięcej. Mam ich z piętnaście. Są takie. Z T dwa od czterech do sześćdziesięciu pięciu watów, a nawet na osiemdziesiąt też dadzą radę. I one startują ogólnie bardzo szybko. No ta od Philipsa to nie świeci w ogóle na różowo. I tutaj na nagraniu też chyba nie. Ona świeci na różowo normalnie, ale ten Osram troszeczkę ją za... zakłóca, ten różowy. To potem jeszcze odpalimy sobie tą zieloną. Pokażę na zielonej, bo zieloną też mam. O tutaj taką od Philipsa. Nie wiem, nie widać teraz chyba. To zamiast tej niebieskiej wsadzimy tą zieloną i tu będzie widać, że to jest różowe wtedy. Na razie sobie wyłączymy. Doświecimy na chwilę tą żółtą. Hop, hop. Tu tą sobie wyjmiemy. Tylko ona coś ciężko mi wychodzi stąd. Wchodzić wchodzi łatwo, ale ciężko stąd wych- wychodzi. Wyjście jest ciężko, prawda? Coś tu się dzieje z nią, że ona nie jest w stanie wyjść. O, teraz wyszło. No, tak jakiś problem ma. No, to ją chowamy. I teraz damy sobie tego zielonego. Jego trzeba wyjąć. Tu sobie pudełko położę. Jego trzeba wpiąć. Wkładamy, wpinamy.
O. I możemy wygasić tego żółtego i zapalić te dwie. O. Obie wystartowały. Teraz widać, że to jest różowa świetlówka, a nie yy, biała. I na nagraniu też nie przekłamuję, też jest na różowo normalnie. Jeszcze nie są one po, po, porozgrzewane, ale tak to świecą. Widać, na jaki kolor one świecą. Mamy jeszcze, możemy zaświecić taką ultrafioletową, zimno-białą, żółtą i czerwoną. Zaświecimy sobie, potem przygotuję tą ultrafioletową już. To ją jeszcze zaświecimy. O, ta ultrafioletowa to wygląda tak, jest ona po prostu czarna. I tu jest tabliczka znamionowa. Tą niebieską to ja już schowam, bo jej świecić raczej już nie będziemy. To i tą różową też schowamy, mięsną. To zamiast mięsnej damy sobie może i tą zieloną. To damy sobie tą ultrafioletową może i czerwoną, bo one najmniej światła dają ze wszystkich. Także sobie zobaczymy jeszcze te dwie. O, to ja już przygotuję. No to teraz tak, odłączamy to. Wpinamy to. Już świeci. Zapłon natychmiastowy, pomimo tego, że jest tu zwykły starter wsadzony. Dobra, wyciągamy tego rastra. No to jest ten raster ma tyle dobrze, że on siedzi na zwykłych zatrzaskach. O, trochę te starter. Nie, one nie są aż tak wysokie chyba. Dobra, wkładamy tą mięsną. To ja od razu też tu odłożę na miejsce. Dobra. I tą też trzeba wypiąć. O, ta ładnie wychodzi. Te Philipsowe i Kanluxowe to stąd bardzo ładnie wchodzą, wychodzą. Tylko ten jeden Osram ma wszyscy cały problem. Ten niebieski. Bo tak to wszystko stąd ładnie wychodzi. Dobra, i ją też odkładamy.
Dobra, a tu już miałem przygotowane właśnie tą czerwoną. I jeszcze miałem przygotowaną tą U V. No po tej U V to w ogóle nie widać, że ona świeci, ale po czerwonej też. Zobaczymy sobie obie. Tutaj dajemy czerwoną. No, kondensator tutaj nie ma. Kondensatora nie ma, tu jest tylko dławik i starter. W tym sprzęcie. No jest taka czarna ta ultrafioletowa. Pudełka się obsuwają. To ją sobie tu wsadzimy też. Tylko tak, żeby było dobrze, to trzeba ją pod skosem. I dopiero. I bierzemy tego rastra z powrotem. O. I wygaszamy to. I zaświecamy to. Świecą już obie. Widać to. Za dużo światła to one nie dają, ale tu widać po tych laminowanych y, tutaj tabliczkach, że one, że ultrafioletowe promieniowanie jest emitowane i to naprawdę bardzo dobrze po pokoju to widać. Naprawdę to wszystko, co laminowane, to się po prostu świeci. Czyli wszystko, co jest białe i laminowane, to po prostu to widać. I poza tym jest czerwono, także to jest świetlówka, która tylko i wyłącznie emituje promieniowanie, ona nie świeci. Na promieniowanie emituje. Że tak to jest. Będziemy mogli jeszcze potem zaświecić sobie z żółtą, do próby zobaczyć. LEDowych niestety nie mam. LEDowe też bym zaświecił, ale gdybym miał takie długie, nie mam. Mam tylko krótkie. I też gdyby dało radę, to bym samą tą ultrafioletową zaświecił. Ale to innym razem, jak będę jakąś belkę na trzydzieści sześć watów pokazywał. A myślę, że belka się pojawi na kanale jakaś. Bo przynajmniej oprawa, bo tutaj do tej oprawy nie jestem w stanie podpiąć jednej świetlówki, żeby tylko jedna świeciła. Dobra, to sobie wygasimy, one już trochę poświeciły. I sobie zaświecimy tą żółtą z powrotem. Można wyciągać tego rastra z powrotem.
Powyciągamy te. Wpierw czerwona wyjdzie. Tak mi się już pudełko wzięło od czerwonej, to czerwona wyjdzie wpierw. Sufit jest nisko i trochę hacza ten sufit, ale to nic. To ją sobie wsadzimy z powrotem tu, jeśli ona w ogóle tu wejdzie. Bo trzeba to... Bo one tak dosłownie na styk wchodzą, trzeba będzie je popoprawiać. O. Ta ultrafioletowa już będzie miała lepszy... Nie będzie miała takiego problemu z wejściem. To ją sobie weźmiemy. Znowu w pudełko. No i faktycznie problemu z wejściem nie ma. A jednak troszeczkę ma. O, już nie ma. Już weszła całkowicie. Z powrotem sobie te piły wstawimy. One były i niech one sobie tutaj siedzą. Tak, tutaj jedną damy. I tutaj damy drugą. O tak. Żeby tabliczka była z drugiej strony. I rastra można z powrotem wsadzić. No, tak to jest. Jeszcze możemy w sumie te E T I mogę pokazać. Niepotrzebnie tego rastra wsadzałem to. Odpalimy sobie te dwie świetlówki na starterach od E T I. To są o takie startery. O, a nie, to jest Kanlux, wziąłem Kanluxa. To powinienem E T I wziąć. To E T I będzie tu. O. Takie dwa od E T I. I je sobie tu wpinamy. Ojej, trochę coś... Dobra. Podamy rastra, żeby to lepiej. No z tym rastrem zawsze to lepiej wygląda. Hop. I zapłon. O właśnie, te wcześniej było z Kanluxem, tymi starymi, a teraz są z nowymi E T I, nieużywanymi w ogóle.
Myślę, że belkę można samemu zrobić, dlatego że mam oprawki, mam gniazdo do świetlówek, jeszcze mam dławiki, dwa helwary z belki na dwie trzydziestki szóstki. No takie helwary dwa mam. I te startery startują lepiej, bo tamte Kanluxy to one były bardzo wyeksploatowane. Te już takie nie są i te mogą wystartować sobie bardzo ładnie. Że tak to, tak to świeci. Te piły już też trochę przeszły, widać to po tych krańcach czarnych. Już trochę eksploatacji za sobą mają. Może tak to jest. Dobra, to sobie wygasimy i to by było na tyle z tego odcinku. Jeśli macie jakieś propozycje, co mógłbym pokazać, jakieś oprawy w ogóle mam, pytania, to mogę podpowiadać, możecie w komentarzach pozadawać. W kolejnym odcinku nie wiem jeszcze co będzie. Mam trochę opraw do nagrania. I to głównie myślę, że to będzie świetlówka, ale nie jestem pewien, bo może być to też uliczna. Zależy, czy jakaś uliczna wpadnie, na razie mam trzy uliczne. Tą strady, nawet tutaj sobie leży. O tu. O. Mam jeszcze tą... No wszystko to, co na kanale było, to pokazałem. Z... Wszystko to, co miałem, to na kanale już jest. Z ulicznych. Z innych świetlówek wszystkie chyba zaświeciliśmy oprócz żółtej. Żółtej nie zaświeciliśmy. Z trzydzieści szóstej, ale żółta to świeci tak samo jak ta, także o ta, nic ciekawego nie będzie. No i to tyle z tego odcinka. Ja się będę z wami żegnał. Na razie.